Moi kochani, pozdrawiam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że przyjemnie spędziliście Wigilię i że super wam lecą święta. My z moimi widzami postanowiliśmy zagrać w Regnum Poloniae na streamie ostatnio, na Twitchku i powiem wam, dosyć dobrze się bawiliśmy i z tego właśnie powstał ten odcinek. Hearts of Iron 4, Polska, Regnum Poloniae, chwała Wielkiej Polsce. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka pod tym filmem. Zapraszam was do oglądania. Oczywiście wybory, kogo atakujemy, kogo nie, z czego robimy marionetki. Wszystko zależało praktycznie od czatu. Zaczynajmy. Dobra, czyli tak, czy na Polsce mi się opłaca cywilki robić? Boże, ta Polska jest tak przekokszona. Na razie nie, dobra. Na razie mi się nic nie opłaca. Nie wiem, zrobię sobie jedną wojskową w Poznaniu. Nowa siła polityczna w Polsce! Konfederacja zdobyła 6% poparcia. Czy to będzie zmiana dla naszego kraju na arenie międzynarodowej?
Welcome to the club, buddy.
Rozmowy ze zdelegalizowanym ONR-em. ONR postanowiło nas poprzeć. Chociaż Sikorski i Radziwiłł gardzą Piaseckim, to trzeba przyznać jedno ONR-owi. Tylko ich bojówki nie boją się pałować członków sanacji. Witos postanowił poprzeć nas. Szczerze, to chyba nikt się tego nie spodziewał. Mamy teraz porządne wsparcie od władzy. Pokczam totalny. Wsparcie wojska! Do ostatniej fazy brakuje nam jeszcze jednego. Wsparcie armii. Zachodnia Polska powinna nas wesprzeć. Ale nie wiadomo co z południem, północą i wschodem. Musimy wykorzystać znajomości Sikorskiego, aby uzyskać wsparcie armii. Generalicja z północy udzieli nam wsparcia, dzięki. Generalicja białostocka. <laughs> O, Białystok to lepiej jakby nam nie pomagał. Lepiej. Krakowie musimy zaatakować natychmiast. Kraków nas nie popiera. No i pamiętajcie, że na eneba.com 3% taniej z kodem KRL. Powrót królestwa, dzięki. Lol, kurczę, kozak. Boże, ci dowódcy są tak świńsko zbustowani na tym Regnum Poloniae. Sowieci jebali mi teren. Co jest? Dobra, to wybierzemy później w ankiecie głosowania. Jedyne cele, które mogę tutaj robić, to jest to z armią. Już wyłączam modulator. Dobra, ta wojna domowa powinna być szybka i to zarąbiście szybka, widzusie, tutaj się nie ma co martwić. O, wybierzmy sobie następny cel. Polski militaryzm, pokczam, widzowie. On nam da 2,5% manpowera. Pogers totalny. Damy radę, widzowie. Jestem. Dobra, udało się. Teraz tak, muszę zrobić wybór króla, Wizusie. Muszę zrobić wybór króla. Dobra, robimy wybór króla Rzeczypospolitej, nie? I kto na tron Rzeczypospolitej? Dobra, to ja... Widzowie, czy mogę zrobić ankietę? Dobra, Habsburg wygrał, to idziemy w Habsburga. Dobra, Habsburg na tronie, to robię tego Habsburga już, bo to nie ma co. Dobra, słuchajcie, wysyłam ultimatum na Węgry. Czechosłowacja się zgodziło na nasze te badania. Wymiana technologiczna robimy. Czy ja mam Zaolzie skorowane? Mam, dobra, super. Uroczystość utworzenia granicy polsko-węgierskiej. Po zajęciu Zakarpacia przez Węgrów Polacy tworzyli ponownie granicę polsko-węgierską, gdzie polskie i węgierskie oddziały przywitały się. Okej. Polak, Węgier, dwa bratanki, +1. Referendum. Co daje referendum? Spróbujemy pokojowo wymusić na Węgrach i Austriakach. A, czyli jednak jest Austria. Dobra. Zamach stanu. W polityce nie ma sentymentów. Robię zamach stanu i zobaczę, co się dzieje. Zamach stanu na Węgrzech, to nasze zwycięstwo. No i to jest moja marionetka. Teraz albo nigdy.
No i to mi się podoba, synuś. Państwo Austro-Węgier, państwo marionetkowe jest władcą Królestwa Polskiego. Essa! Dobra, dzięki Czechy. Jesteście mistrzowskie. Robimy Transylwanię Północną i czekamy, aż zdejmą gwarancję z... Ty, Sudety dostały Niemcy. Czekamy, aż zdejmą gwarancję z Jugosławii i tam wchodzimy, wiesz, jak do siebie. Ej, byczki, wiecie co? Taki mały disclaimer. W opisie tego filmu, jak go rozwiniecie, jest ankieta. Fajnie by było, jakbyście poświęcili 5 minut, wypełnili ją. A jak to zrobicie, to napiszcie w komentarzu na przykład zrobione Quentin. Już nie przeszkadzam w oglądaniu. Monarchia absolutna nie jest dobrym rozwiązaniem i z tym się zgadzam. Król Polski przy siły politycznej, stabilizacja, władza w rękach jednej osoby zawsze się sprawdzała. Stabilizacja na minus? Nie, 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 nie. Zróbmy to. Ja bym najchętniej wziął całe wsparcie z tych armii, wiesz? 58 dywizji! Oni mają prawie więcej dywizji niż ja, ale pewnie to jest jakość, kurde, gówna. Masz granicę z Włochami. O kurwa, rzeczywiście. O Boże, ja mam granicę z Włochami. Oj, synuś, ja mam granicę z Włochami. 16 dywizji poleci właśnie bronić granicy włoskiej. Mogę się z wami założyć, że oni to obronią, nie? <laughs> Bez kitu w sensie, <laughs> że 16 dywizji zatrzyma cały atak Mussoliniego, stary, i całą armię włoską, tak? <laughs> Będziemy sobie po prostu tu stali. I tyle. Los Jugosławii, czy mogę? Ty, patrz, jest 40 rok, Niemcy mnie nie atakują, stary. Co jest, kurwa? Kiedy oni sobie wojnę wypowiedzieli? Robię to, widzowie. Robię save'a, jakbym upadał, to sobie wczytam grę i na nich nie będę atakował wtedy. Ty, Niemcy Gdańsk czy wojny nie robili w ogóle? Tak dopiero teraz zauważyłem. Dobra, czas zrobić kwestię sowiecką i powiem tak. Ja nie pozwolę jakiemuś Sowietowi mnie szantażować. O, dobra. Czyli jednak mnie wyręczył Sowiet. Dobra, świetnie. Akurat dywizje w ostatniej sekundzie trafiły na front, nie? Ostatnia sekunda, stary. I zobaczymy, jak mocne są nasze dywizje, widzowie. Jesteście gotowi? Coś czuję, że się bez czołgów nie będziemy przebijać, bo oni nie atakują, więc dupa. Dominacja powietrzna wroga beznadziejna. Ty, dobre, dobre jest. Idziemy, widzowie, do przodu powoli. Dobra, i to powinno być okrążenie. Powinno, ale nie wiem, czy będzie. Chyba nie. Okej, on chce wyjść tędy. Nie pozwolę mu na to. Okej, trzymasz się. Weź go przeatakuj, żeby... O właśnie. Lecisz, lecisz. Zatrzymajcie go. Jest, dobrze, dobrze. Utrzymasz się? Lajtowo. Dobra, dobra, połamiemy tutaj te dywizje w kotle. Bo żaden nie będzie wysiłek, zobaczycie. Oho, bo zobaczcie, jakie oni tutaj mają materiał. Zobaczcie, ile to jest dywizji w ogóle, nie? Ile to zostało wojska okrążonego sowieckiego. Raczej będzie bezproblemowe teraz. <laughs> Zobacz, oni są ustawieni tutaj na froncie i tutaj na froncie, zobacz. Oni są w dwóch miejscach frontu ustawieni, ale nie są ustawieni w ogóle na środku kompletnie. <laughs> Ja sobie po prostu wchodzę na środku. Najważniejsze to rzekę przekroczyć. Zobacz, co im zrobiłem. No nie, no samą piechotą ja nawet czołgów nie produkowałem. Rzesza jaka słaba, jakie Włochy słabe, co jest? Przecież Rzesza nie ma frontu z Sowietami, a ona z aliantami przegrywa. Ktoś mi to wytłumaczy? Że jakbym miał więcej wojska, to bym wjechał i ich zniszczył. Ruscy mają 1 300 000 strat, ja mam 30. To Niemcy się odbiło od dna? PogChamp! Niemcy!
Niemcy. Grecja pokonała Włochy. Właśnie, widzowie, klipujcie to. Hearts of Iron to bardzo historyczna gra, bo Grecy zawsze pokonują Włochy w Albanii. Tak jak było historycznie. Włosi... Aj, szkoda gadać. Tak, to jest po zmianie. W Europie Polska, Austro-Węgry w protekcji granic na zachodzie Szwajcaria postanowiła zachować neutralność kosztem oddania pod protekcję Austro-Węgier i Liechtensteinu. Podczas spotkania w mieście Vaduz włoscy wysłannicy zgodzili się oddać Zarę na północy Tyrol kosztem pokoju. Po ratyfikacji traktatu do Vaduz wkroczyły wojska austro-węgierskie i polskie pod dowództwem Stanisława Maczka. PogChamp! Czyli Austro-Węgry dostały Liechtenstein i tutaj Tyrol. Pogers. Dobra, ZSRR to całe moje raczej. Dobra, co robimy z Grecją, bo mamy ją w konferencji pokojowej. Zmiana rządu. Nie będę jej marionetkował, bo tam nie walczyłem. O, i Grecja dołączyła do frakcji Alianci. <sighs> Brawo, widzowie, brawo. Brawo, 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 widzowie. Brawo, widzowie, bravissimo, bravissimo, widzowie. Kolejnego przeciwnika sobie zrobiłem na wojnę z aliantami. Bravissimo, widzowie, brawo, dziękuję wam, widzowie. Jesteście najlepsi, hej! O, wasze porady zawsze. Rozpad Związku Rzeczypospolita Obojga Narodów ogłosiła kapitulację Związku Nowy Lepszy Porządek, okej. Rzeczypospolita kontroluje więcej niż połowę Ukrainy. Tak, to nasz obowiązek. Tereny Białorusi przyłączone do Rzeczypospolitej, okej. Dobra, na razie muszę zrobić cały przemysł i później robię Wenecję albo wojnę. Ale na początku muszę usunąć te duchy narodowe, które mnie blokują przemysłowo, bo ja się muszę przemysłowo odpalić. No zobacz, co to są cztery linie, nie? Ja musiałbym też coś pokorować, tylko nie mam siły politycznej mi na cały Związek Radziecki nie wystarczy, stary. Teraz możemy utworzyć agencję. Jak nazwiemy naszą agencję? Nie dwójka, tylko nazwiemy agencja, to będzie KRL. Okej, dobra, synergią Imperium zrobione, Wenecja albo wojna. Dobra, mam cel na Włochy. Wiedziałem, kurde, ale smród. Fuch, wiedziałem. Ech, towarzyszy, period. Okej. Gdańsk nas zdradza! Gdańsk mnie zostawił. Czaisz? Okej, dobra. Dobra, po królewcu. Uuu, overrunning. Tutaj nawet czołgów nie muszę używać, z tego co widzę. Nie wiem, czemu moje dywizje w ogóle nie wchodzą do Berlina. Lol, to jest... Co jest? Ty? Co jest? Pa, widziałeś? Co tu się dzieje, ej? Co jest? Widzieliście to? <laughs> Dobra, idzie. Nie wiem, co to było, <laughs> ale to było dziwne. Ty, żeby wejść do Berlina, muszę <laughs> zrobić taki ruch. O, wszedłem. I co jest? Co ja łódką płynę teraz? Bo naprawdę nie wiem. Patrz, i mi tak dywizje wchodzą do Berlina. <laughs> Co tu się dzieje, tej? No i mamy Królestwo Prus. On nie wie, czego nie wiem. Znowu zaczynacie, kurde blade. Nienawidzę, jak ktoś pisze, on nie wie i tego Pepe, takiego he, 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 śmiejącego się, to wtedy mam takiego... Wtedy widzę, że po drugiej stronie monitora siedzi taki troll, nie? Który chce mnie strollować, że nie wie, he, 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 he. O, już. Ale nie, byki, San Marino musi zostać moją marionetką. To nie ma opcji, nie? San Marino jest marionetką Polski. Dobrze to zrobiłem. O, pozdro dla kumatych. On nie wie, że Japonia go robi. Co? Nie, nie robi mnie. Japonia ma po jednej dywizji na kratce, ja o tym całkowicie zapomniałem, nie? Dobra, teraz trzeba się przygotować na inwazję na aliantów. Dobra. Muszę spowolnić prędkość, bo ta gra już ledwo chodzi. Teraz tak. <laughs> To jest puste czy nie? XD! Suszymy ząbki, panowie. Co? Ja ich łamę na Maginocie, oni bez organizacji są. Ja tu planuję jakieś wojny z Holandią, a ja ich na Maginocie na 10-levelowym bunkrze łamę, zobacz.
Co tu się dzieje, chłopie? Ty, połamałem ich autentycznie, nie? Pogers. Przez linię Maginota się przebiliśmy, nie? Jeszcze tu jakby nam puściło, to już jest pogchamp totalny, więc mogę wziąć lotnictwo teraz nad Francję. PogChamp. 4000 kasów w powietrzu, no ale ja ci nie powinni mieć szans żadnych. Powinno być sieka. Oj, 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 o mamalej, o mamalej, jej, mamalej. Francuzi nie widzą, bez kitu. A ja nie chcę mieć tu wojny z USA, chociaż wzywam wszystkich. Let's go, towarzyszy. Today we have USA to destroy. Oczywiście w grze. Pozdrawiam, Łukasz Kałach. Luksemburg się wypierdolił, czy wygramy teraz wojnę? Ale wiecie, jaki to jest rak? Ja muszę wyprodukować teraz flotę, żeby dostać się do USA w ogóle. O Boże. I naprawdę powiem wam szczerze, gdyby był taki mod, że na przykład zobacz, patrz, Polska taka wielka OP, Francję, rozpierdziela wszystko, nie? I stary, powiedz mi szczerze, jaki byłby sens dla USA walczyć z tak potężną Polską? Oczywiście White Peace. I siema. I wtedy można grać normalnie, stary. A nie, że to jest bez sensu, że ja muszę lecieć na drugi koniec świata. Myślicie, że USA by się nie poddało w momencie, gdy Niemcy by zdobyli Anglię na przykład? Wydaje mi się, żeby się poddało, stary. W sensie poddało. Wydaje mi się, żeby po prostu pokój podpisali z wąsatym. No i patrz, taka wojna i musi skapitulować UK, co nie? Dobra, jakoś to zejdzie, tylko teraz będzie trochę nudy, bo musimy poczekać na okręty, nie? Jak będę miał okręty, to desanty już pójdą na 100%. Nie uzyskam pięcioma okrętami podwodnymi na La Manche ten. Trzeba było się tym zająć od razu, jak przygotowałem się na atak na Niemcy. Mogłem się tym zająć, ale ja się tym nie zająłem, bo myślałem, że nie będę wjeżdżał po prostu w Anglii. Myślałem, że po Niemcach sobie scheheszkuję i skończymy, nie? Ale niestety się nie udało. No i cóż, czy jest opcja przejęcia floty w ogóle niemieckiej? A wiesz co, szczerze, nie chce mi się robić tego desantu na UK, <clears throat> bo musiałbym czekać co najmniej gdzieś na 10-15 okrętów, jak nie więcej. No i musiałbym czekać na wybudowanie się gumy jak najszybciej, bo zobaczcie, że mam minus 69 gumy i tutaj okręty się spoko wystawiają, nie? Jest super. Może jakbym ich dołączył do tego pana nawet, to by też coś pomogło. Nie wiem, wypuszczę jeszcze te, zobaczymy. O, zrobię sobie saby czwórki na przyszłość. I powiem tak, tutaj by poszedł desant, no 6-9 gumy potrzebuję, no. I tutaj mam za mało niestety okrętów. Przez chwilę nawet żółto było tutaj, ale moje samoloty tutaj mega dużo tracą. W sensie dużo tracę samolotów i ich nie odrabiam. Gdybym miał gumę, to nie miałbym problemu się z nimi prać, bo zobacz, ja w ogóle nie robię maszyn, nie? Kompletnie. Mogę jedyne, co mogę zrobić, to ciężarówki zamienić pozycją, żeby nie jadły mi gumy kompletnie i robię 9 myśliwców dziennie teraz, nie? Jezus, jakie to są floty. To są naprawdę floty ogromnych rozmiarów, nie? Dobra, widzowie, koniec tego hoja. Regnum Poloniae, tak wyglądało. Psycha is dead.